Witam. Chciałem dzisiaj przedstawić recenzję tunera D V B T Manta D V B T zero dziesięć. Dekoder, jak widzicie, jest podłączony pod mój telewizor C R T gniazdem z łączem euro. Nie wiem, czy to widać. Kabel euro i kabel od, od anteny. Dekoder jest metalowy, oprócz tej y, przedniej części, gdzie jest plastik. Jest dość solidnie wykonany. Niewielkich rozmiarów, ma wejście z przodu U S B, także możemy filmy oglądać i to jest tak jakby takie multime-, multimedialne centrum rozrywki nasze domowe. Aczkolwiek o tym zaraz. Pilot jest wygodny i e, włączmy telewizor najpierw. Jak widzimy, telewizor został włączony. Włączmy tuner, sam się przełącza na A V. Trochę to trwa, ale jak widzimy, zaraz powinno o logo. Wystartowało logo. Widzimy. I
Śpij, kochanie, ja się tym zajmę. Zaraz coś poradzimy.
tu jest Polsat.
Mam taki plasterek Aromactive.
Wciskamy przycisk info.
Nie obudzi.
Dwa raz mamy dlaczego ja. Taki epek. I tu mamy przy szczegóły o programie.
Stosować już od trzeciego
Jakoś sześćdziesiąt pięć widać, pięćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt, tak skacze trochę, ale aczkolwiek da się to oglądać.
całą noc.
Proszę, tutaj mamy wszystkie kanały. Niestety, jeśli przeskakujemy, to dla jednych dobrze, dla innych źle, to od razu
Essentiale Forte to lek, a nie
od razu skacze, przeskakuje, widzimy.
To co, twoje duplikaty?
Możemy tak wrócić. Epek niestety takim jest przewijany i od razu się, jeśli przerzucamy kanał, od razu on się zmienia. Jest na siedem dni do przodu. No widzimy, możemy programy przesuwać.
Tu też zmieniamy kanały T V N,
Dlatego nie eksperymentuj.
T V cztery.
Zatoki. Zawiera dwa aktywne składniki. Jeden zwalcza ból, drugi
Możemy zmieniać oczywiście y, audio, radia niestety nie ma w naszym kraju. Teraz w menu wchodzimy w menu przyciskiem.
Podwójna siła.
Jak widzimy, tutaj jest instalacja, zasilanie anteny, włączone, kraj. Wybieramy auto, wyszukiwanie, edycja programów, E P K i czy po tym lokalnym numerze kanału ma być wyszukiwany czas, w którym tuner jest ustawiany, proporcje obrazu.
Shower and
Ja mam letterbox, żeby nie mieć pasków z czterech stron, tylko z dwóch. Przez ja tryb T V, wejście przez jakie jest włączone i przeźroczystość O S D, proszę bardzo.
Cytryną. Już po zaczynają zwalczać wirusy.
Jest ośmiostopniowa skala.
Twoje gardło.
Ja mam sześć i wyświetlanie okna.
Strepsils w dużym opakowaniu.
P S, letterbox.
Procent, czyli dostajesz do czternastu pastylek.
Jest pięć, dziesięć, piętnaście zawsze, dałem na trzy sekundy.
Bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wyszukiwanie. Wychodzimy. Język O S D, język audio, język napisów. Tu mamy inne, czyli jest kontrola rodzicielska, aktualizacja, ustawienia fabryczne, kalendarz. Proszę, nie wiem po co w dekoderze kalendarz, ale jest.
Który zawiera naturalne składniki.
Grudzień dwa tysiące piętnaście, szesnaście, dwadzieścia.
Kurkumy.
<laughs>
A dzięki nowej formie płynnych kapsułek jeszcze i skuteczniej wspomaga trawienie.
Kalkulator
Ulgix Trawienie. Polecam.
jeden.
Magda Gessler.
Nowa golarka Braun Cooltech. Wykorzystaj moc chłodzenia i zapomnij o podrażnieniach skóry. Pierwsza na świecie
Także jest nawet kalendarz, kalkulator i gry.
Nowa golarka Cooltech. Tylko od firmy
GoBank. Jak widzimy, takie coś.
Gdy w okresie jesienno-zimowym uciążliwe infekcje przeszkadzają dziecku w codziennym poznawaniu świata, podaję Zuzi Bioaron C.
Boxman i Tetris.
Jeśli chcesz ochronić swoje dziecko przed infekcjami przeziębienia, nie wystarczy ciepła, czysta i
Zwykły Tetris. Czyli można nawet sobie pograć, jak się komuś nudzi.
Wzmacnia odporność dziecka i wspiera je w walce z wirusami.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
I teraz multimedia. Tu mam przygotowany pendrive.
Masz dość nerwów i stresu? Sięgnij po Nerwomix Control, suplement diety.
Nerwomix Control. Nerwy mam pod kontrolą.
A na spokojny sen Nerwomix Sen.
Byliście grzeczni? To trzy mniej.